Witam Was, kochani, w kolejnym filmiku. Dziś powiem na temat podejmowania decyzji oraz życia. Przyszło nam żyć w, w trudnych czasach, mimo że mamy technologię dosyć rozwiniętą, gdzie jest wiele tutaj zamieszania i tak dalej, gdzie właściwie nie ma się czasu na zastanawianie się i podejmowanie odpowiednich decyzji adekwatnych do naszego życia. I co wtedy robimy? Najczęściej radzimy się innych. A, a zapominamy o tym, że mamy serce, że mamy własnego ducha w nim, który prowadzi nas przez życie. Co więcej, jest to nasze życie, a nie tych, którzy radzą nam coraz więcej. Także w pewnym momencie sami nie wiemy, którą mamy drogą iść, ponieważ mamy tyle wskazówek w głowie od swoich znajomych, że trudno nam jest podjąć odpowiednią decyzję, jeśli taką mamy pośród tych wskazówek. Powinniśmy tutaj właśnie yy, zamiast korzystania z porad innych, powinniśmy bardziej zaufać naszemu sercu, duchowi, Bogu, bo to jest nasze życie i my nim kierujemy, a nie ci, którzy nam doradzają co chwilę.
Podsumowując owy temat, dzisiejszy jakże krótki temat, ale myślę, że ważny, życzę Wam i sobie, abyśmy bardziej, częściej może w tym chaosie świata, jakim jest bieganina codziennego dnia, zaufali jednak swojemu sercu w podejmowaniu trudnych życiowych decyzji. Bo w nim jest duch, mamy ducha, który nas prowadzi. I tego Wam, kochani, życzę, żebyśmy z niego bardziej zaufali mu jednak, temu duchowi, naszemu sercu i tak dalej, i tak dalej. Bo to jest ważne. To jest nasza wskazówka od Boga. To na tyle w tym filmiku. Radujcie się pozytywnymi chwilami waszego życia z duchem. Do zobaczenia. Pa.